Polska funkcjonuje w wewnętrznym rynku energii Unii Europejskiej, który jest synchronizowany na częstotliwości 50 Hz i funkcjonuje jako system kontynentalny. Niestety kraje bałtyckie do niego jeszcze nie należą. One funkcjonują w posowieckim systemie BRELL, czyli Białoruś, Rosja, Estonia, Litwa i Łotwa, BRELL, który jest reliktem posowieckim, funkcjonuje w innej częstotliwości i dopiero do 2025 roku kraje bałtyckie mają zostać synchronizowane z systemem kontynentalnym poprzez Polskę dzięki projektowi Harmony Link. To jest kabel podmorski, który ma połączyć Polskę i Litwę po to, aby umożliwić tę synchronizację i jednocześnie odłączenie krajów bałtyckich od Rosji. Dzięki temu z jednej strony będzie możliwa wymiana energii jeszcze bardziej swobodna między krajami bałtyckimi a resztą Unii Europejskiej przez Polskę, a z drugiej strony zostanie ograniczona możliwość importu energii z Rosji. Dlatego jest to przedmiot wielkich dyskusji politycznych. Rosjanie straszą, że odetną dostawę energii, zanim dojdzie do synchronizacji. Obawiają się także o losy obwodu królewieckiego, który stanie się sam w sobie wyspą energetyczną, otoczony systemem elektroenergetycznym Unii Europejskiej. Jeszcze wiele dyskusji przed nami, ale teoretycznie jest to sprawa czysto techniczna. Wystarczy zbudować kabel Harmony Link, który ma być gotowy przed 2025 rokiem po to, żeby państwa bałtyckie mogły swobodnie handlować energią z resztą Unii Europejskiej i nie obawiać się zakusów Rosji. Ukraina również pragnie zsynchronizować sieć elektroenergetyczną z Unią Europejską, jest krajem członkowskim Wspólnoty Energetycznej i już teraz wdraża przepisy trzeciego pakietu energetycznego Unii Europejskiej w sektorze gazu i energii elektrycznej. Plan ukraiński zakładał pierwotnie synchronizację w 2025 roku, być może to się uda i wtedy Ukraina, pomimo faktu, że nie będzie dalej należała do Unii Europejskiej, będzie częścią unijnego rynku energii i na przykład będzie mogła swobodnie handlować energią z Polską.